Ahoj, rybiata. Żartowałem oczywiście. Dzisiaj będziecie mieli okazję zobaczyć test drugi tej bazy, ale już teraz wzbogaconą o składniki, które ja zawsze dodaję do zanęt, jak jadę na zawody. Zaczynamy, żebyście widzieli, że to nie jest jakaś ściema, że kupiłem gotową zanętę. To jest ta baza. Odsypiemy gdzieś z kilogram. Sprawdzimy. No, troszeczkę jeszcze.
Sama mąka.
Sama mąka, ja. Dobra. Tu. Do tego będziemy mieć jeszcze melasę. Dzisiaj już glinę, bo ostatnio jej nie było. I dodatki. I dodatki to se wezmę i będę powolutku wsypywał. Oczywiście nie mogę Wam powiedzieć, jakie dodatki, bo producent Fikado Fish chce wykorzystać te dodatki i chce zrobić swoją zanętę na ryby, więc nie mogę jej pokazać oficjalnie na filmiku, bo po prostu inni producenci by mogli też wykorzystać tą zanętę do swoich celów. I tak jak już widzicie, dodatki już dałem. Mam odpowiednie do tego proporcje, to nie jest tak, że sypałem po prostu ile mi się widzi. Teraz wszystko wymieszamy. I już zanęta zmienia kolor na ciemniejszy, jak zauważyliście. I tak to zostawimy. Do tego dodamy glinki. Już możesz, Marcin, poczuć, jak już jest całkiem inny zapach, nie?
Czuć, czuć z daleka,
Całkiem inny zapach już jest zanęty niż z początku. Oczywiście jeszcze przypominam, że nie ma jeszcze żadnego atraktora typu wanilia ten. To jest gołe, na razie same zapachy się wydzielają tych składników i dodatków. Do tego jeszcze dodamy glinki i pinki. Glinka czarna. Tak, ostatnio na teście Wam mówiłem, że miałem typowo jasną zanętę. Jasna zanęta jest typowo pod duże ryby. Tu już ją trochę przyciemnimy, żeby była ciemniejsza. Dodamy całe 2 kilo. Tak wygląda nasz efekt prawie końcowy. Jeszcze trzeba zanętę nawilżyć i dodać, co tu jeszcze miałem dodać?
Pinkę.
Pinki i słodzika. Dzisiaj cukru nie damy, bo mamy koprę melasę.
Dzisiaj koprą dosłodzimy. My jesteśmy na łowisku znowu na Olzie 616. Nie zmieniałem łowiska, bo pierwszy test był na stanowisku numer 5, ale dzisiaj tam było zajęte. Wszystkie były zajęte, 4, 5, 6 praktycznie. Mówię Marcinowi, jedziemy z drugiej strony. To jest taka ładna zatoczka, jak widzicie. Zanęta przeszła metamorfozę. Została już nawilżona, dodana z naszym tym, co mówiłem wcześniej, copra mellasa. Jeszcze nawilżymy troszeczkę. Powinna być gotowa. Mimo, tak jak mówiłem wcześniej, że nie daliśmy żadnych atraktorów, to czuć ją wyśmienicie. O, tak wygląda ręka czarna zanęta według tamtej jaśniutkiej. Ta wygląda całkiem inaczej. I tak, najpierw kuleczka tu przy brzegu. Znowu będziemy patrzeć, jak się pracuje. A reszta pójdzie już do wody do nęcenia. I sprawdzimy, jak ona działa na ryby. Patrzcie, praktycznie nie wyróżnia się od koloru dna. Jest taka jak dno, pracuje Jak widać fajnie, bąbelkuje.
Jak widać, fajnie.
No, kule już mamy gotowe, zanęta gotowa, zestawy gotowe, pierwsze nęcenie. A teraz co? Czekamy na rybki i donęcać. Co chwileczkę garść donęcić, garść donęcić. Jak już braknie wam zanęty, kilera donęcić, bo chodzi tylko hałasuje. I podchodzą pierwsze rybki. Nawet takie mądrzejsze, no na dwoje wędki.
No i co teraz? I co?
No, bacik jest z mniejszą rybką.
Ja ci nie pomogę, no.
Podciągniemy tego leszczyka.
Piękny już. No.
Co można powiedzieć? Że zanęta skutkuje. I nawet jak na Olzę, naszą wodę, gdzie tutaj sardynki się kładzie do puszki po 7 sztuk, jak pamiętacie z wcześniejszych filmów, taki leszczyk. I wracasz do wody. A tu co mamy? Teraz się przyjrzymy. Chyba szczupaka.
<laughs>
Weszedł w rośliny. Dobra, poczekamy, aż rzucę tą wędkę. A na baciku była taka wzdręga, a szalała. Ale tu miałem pinkę założoną. Tam kukurydzę, więc założę na obydwie kukurydze i spróbujemy ściągać te większe leszcze. A może nawet jak się uda, to karpika. I mamy jakąś większą rybę na bata. Dokładnie nie wiem, co to jest, ale podejrzewam skubańca karpia. Skromny podbieraczek. Marcin mówi, że już go zdenerwowałem. Ale ja mu zanęty tej mojej nie dałem. Celowo mu nie dałem tej mojej zanęty. Nie żeby na złość,
Niech się męczy.
tylko żeby sprawdzić różnicę między zanętą kupną ze sklepa, a zrobioną taką swoją.
Ja jeszcze go trochę pomęczę, tego karpika. Musicie poczekać, bo wiecie, jakie zestawy używam, nie?
Jest karp.
Jest rybka, jest rybka.
A niedawno Dominik powiedział, że jakoś nie ma szczęścia do tych ryb, jak się tutaj przeprowadził do Olzy. I widzicie, kto nie ma szczęścia.
To jeszcze nie jest w siatce.
No dobrze, ale jest na haku.
Znaczy w podbieraku. Pięknie walczy. Walczy jak szatan siódmej klasy. Gdzie na twoje wędki, Marcin?
Czekaj, ściągnąć?
Nie, ja go pod twoimi wędkami wyciągnę. Wyrwał i roślinę, widziałeś to? Szkoda, że nie wziąłem tego mojego dłuższego podbieraka.
No jest w aucie.
Ale rybkę się udało wyciągnąć. Dziękuję za gratulacje. Tu jest karpik.
Piękny karpik.
Bacik 0,10 przypon. To mnie cieszy najbardziej. Walkę miał dużą szansę wygrać walkę, tak to powiem. No, nieduży, prawie 40 cm, ale jaka przyjemność takiego karpia wyciągnąć na bata. Życzę tego wszystkim oczywiście, żeby takie rybki piękne łapali. Co wam mogę powiedzieć? Jestem cały happy. Uff. Popatrzcie sobie jeszcze na chwilę na niego. Ja wiem, ja wiem, że dla wielkich karpiarzy powiedzą, no takie dziecko, ja wiem. Ale wyobraźcie sobie, jak sobie łowicie małe płotki na bacika. A taki wam pobierze na wodzie PZW, to człowiek jest cały śloty. Tak panowie, wędki z powrotem wrzucone. Podnęcimy troszeczkę, bo ten karpik nam, jakby nie było, trochę popłoszył tutaj, nie? Leszcze mogą nie podejść tak szybko. A jeszcze muszę wam sprzedać jedną tajemnicę, której nie wiecie. Cośmy zrobili za trik. Teraz wam pokażę. Kolejna ryba, nie zdążyłem wam pokazać tego triku. Zaraz wam pokażę, tylko w międzyczasie miałem branie na kuku i znowu pan leszczyk. Leszczyk już jest w siatce. Panowie i panie, taki bydlak. Po prostu jestem w szoku, panowie. Prawie 35 cm. Jest następny lechoń.
No, teraz u mnie skubie.
A ciekawe, co się z tym tu w kurwy jazi było, nie?
Ty nie przeklinaj na kamerze, nie? Leżyk, <laughs> leżyk, leszczyk.
Leżyk.
Już coraz większe biorą.
O.
Popatrzcie, żeby nie było ściemy. Ja wam tego triku nie pokażę z tą kukurydzą, bo nie ma czasu. Co rzut, to ryba, nie? I jeszcze coraz większe. Tam spławik teraz chyci. Karp, karp. O kurwa. O kurwa.
Dup. To był karp.
<laughs> Poszedł z całym zestawem.
No nic, musi zrobić nowy.
Jak widzicie, karp nie chciał walczyć. Po prostu poszedł sobie. Tak długo szedł, szedł, aż urwał żyłkę. Myślałem, że guma poszła, amortyzator, ale jednak żyłka. Teraz zwiększyliśmy rozmiar żyłki, czyli dodałem 12 na całym długości. Podnęcimy, bo znowu troszkę popłoszył. Marcin mnie prosi, żeby mu też rzucił dwie kulki. Dobra, rzucę mu jedną, żeby nie płakał. I łowimy dalej. Trochę zanęta podeschła, więc nawilżyłem ją troszeczkę wodą. Widzicie, jeszcze troszkę jej zostało tej zanęty i sypniemy znowu kuleczkę. Zacząłem mówić już o tym, jak to robiliśmy tą kukurydzę, to wam pokażę. Patrzcie, bez żadnej ściemy, to już trochę czerwonego jest. Na taką kukurydzę łowimy. No wiecie, co to jest, nie? Nie będę mówił. Nie będę reklamował wódki. Dolewamy kieliszeczek i to się tutaj normalnie marynuje. I na taki coś łowimy. Nie jeden by powiedział, że szkoda, ale na to biorą nam ryby. I leszczyk się złapał, ale za co? Za odbyt. Że tylko jedno, że naszą kukurydzę ma gdzie? W dupie. <laughs> Madzia, łowisz coś?
Tak, tutaj przy brzegu.
Przyszła do nas Madzia, a ten szarpie, o, jak się cieszy, nie? Jak on się cieszy. To jest ta kulka, co żech mu rzucił. <laughs>
Madzia mi szczęście przyniosła?
Nie, to jest moja ryba. <laughs>
Mu trochę stanowisko i już widać efekty. Szarpie jak wściekły.
Jak szybkością.
Karpik czy leszczyk?
Kaper.
Kaper.
No, bardzo nas to cieszy, że mu się przydarzyło. Szaleją, szaleją, się śmieją. Jest kaprzyk, jest kaprzyk.
Marcin.
Chory.
To się całe śloty, co?
Jeszcze chory jest.
Jest
Chory?
Jasne.
Pokaż tego szkrabka. O, taki fajny sobie przyzwoity karpik od Marcina. Raptem 35 cm. Strzelam na oko. 38, wow, 9 nawet.
39, panie kolego.
Cieszysz się?
Yes! Bo jak nie my, to kto?
Jedna to całe i chuj. To polegnie.
Tu macie szczupaka, co chycił płotkę. Trochę mi ręce drżą, no ale nic nie zrobicie, bo muszę zrobić zbliżenie, żeby go było lepiej widać. Patrzcie, co tu się dzieje. Mam mojego sandacza, co polowałem na niego tyle czasu.
Jakie płotki łowisz?
Kochanie, to jest sandacz, nie płotka. S-A-N-D-A-3. Panowie i panie.
Sandacz na ekranie.
<laughs> Magda jest zła, bo przed chwilą karpia urwała i nie gada z nami.
A tu proszę, taka rybka.
A tu proszę, czekaj ty. Takim akcentem, czyli sandaczykiem na sam koniec. Powiem wam szczerze, kończymy dzisiejszy powolutku ten test. Magda strasznie wdenerwowana, bo przed chwilą zerwała karpia, nie gada z nami. A sandaczyk, całe wakacje na niego z wędką czekaliśmy, żeby go dostać. W końcu nam pobrał. Uciekaj. Jakby się jeszcze jakaś rybka pojawiła, to na koniec filmu wrzucimy. Ale na razie to wszystko. Do zobaczenia. Zobaczymy tą zanętę jeszcze na tej wodzie, w innym miejscu. Może jutro tu przyjdziemy zobaczyć, co się dzieje, czy coś się zmieniło. Pojedziemy z tą zanętą jeszcze na inne wody, a potem dopiero prześlę skład producentowi, żeby taką zanętę sobie zaczął mieszać i sprzedawać. Dla nas wszystkich. Oczywiście testy wszystkich zanęt, jakie są na rynku i kolejnych filmów z testów zanęt. Nie są one pokazywane na YouTube, tylko na małyrekin.pl. Ze względu na to, żeby nie mówili, że jakąś w komercję wchodzimy czy coś. Po prostu my robimy tą zanętę, bo producent jest polski, wspieramy polską produkcję, polskich przedsiębiorców i chcemy, żeby też Polacy mieli dobre zanęty. Pamiętajcie, strona małyrekin.pl. Tam znajdziecie wszystkie informacje na temat wszystkich zanęt i w ogóle i wszystko. I nara.